Mnóstwo osób powie ci, że młodsze kobiety często wolą starszych mężczyzn i to prawda. Takie cechy jak doświadczenie, dojrzałość i poczucie stabilności naturalnie wyróżniają starszych mężczyzn. Ale jest pewien problem. Większość starszych mężczyzn nie wie, jak wykorzystać tę przewagę. Widziałem niezliczoną liczbę facetów po 40, 50 i starszych, którzy popełniają te same błędy, jeśli chodzi o młodsze kobiety. A jaki jest wynik? Raz po raz marnują swoje szanse. Ci mężczyźni, pomimo całego swojego potencjału, znajdują się w pułapce, są samotni i sfrustrowani. Ale jest pewien problem. Kiedy podejmujesz złe decyzje, nie tylko tracisz jej szacunek. Tracisz szansę na pokazanie swojej prawdziwej wartości, a to marnotrawstwo, biorąc pod uwagę naturalne zalety, jakie mają już starsi mężczyźni. Mądrość, stabilność i zdolność do zaoferowania czegoś bardziej znaczącego niż młodsi faceci. Dobra wiadomość jest taka, że naprawienie tych błędów nie wymaga zmiany tego, kim jesteś. Chodzi o to, aby rozpoznać, gdzie popełniasz błąd i stać się pewnym siebie, stąpającym po ziemi mężczyzną, którym powinieneś być. Dzisiaj rozłożę to na czynniki pierwsze. 7 najczęstszych błędów, jakie starsi mężczyźni popełniają w kontaktach z młodszymi kobietami. Unikanie ich nie tylko zmieni sposób, w jaki kobiety cię postrzegają, ale także poprawi sposób, w jaki ty sam siebie postrzegasz. Więc zostań. Zanurzmy się w pierwszym błędzie. Błąd numer 1. Ubóstwianie jej. Załóżmy, że znajdujesz się przed atrakcyjną młodszą kobietą. Jest piękna, pełna życia, a może nawet onieśmielająca. Co jest twoim pierwszym odruchem? Wielu starszych mężczyzn zamarza lub wpada w panikę. Myślisz, nie mogę tego zepsuć. Ona jest zupełnie poza moim zasięgiem. Od tego momentu zaczynasz przesadnie to rekompensować. Dajesz jej specjalne traktowanie. Staraj się być uprzejmy, miły i unikaj mówienia lub robienia czegokolwiek, co mogłoby ją zdenerwować. Trzymasz się bezpiecznych, nudnych rozmów, próbując pokazać jej, jaki jesteś idealny. Ale jest haczyk. Wszystkie te wysiłki, aby zapewnić jej komfort, przynoszą dokładnie odwrotny skutek. Sprawiają, że stajesz się nieciekawy. Kobiety nie zakochują się w mężczyznach, którzy stawiają je na piedestale. Zakochują się w mężczyznach, którzy pewnie stoją obok nich jako równi sobie.
Źródłem tego błędu jest to, jak ją postrzegasz. Ubóstwiając ją, podświadomie stawiasz ją ponad sobą, jakby była nagrodą, na którą nie zasługujesz. Takie nastawienie sprawia, że każda interakcja wydaje się być ryzykowna. Zbyt dużo myślisz, kwestionujesz siebie i ostatecznie projektujesz niepewność. A prawda jest taka, że takie zachowanie nie jest po prostu nieatrakcyjne. To wyczerpujące. Sygnalizuje jej, że uważasz się za mniej wartościowego, co natychmiast obniża jej postrzeganie ciebie. Jedynym sposobem, aby przestać ubóstwiać młodsze kobiety, jest normalizacja interakcji z nimi. Wyrób sobie nawyk rozmawiania z kobietami w każdym wieku, zwłaszcza młodszymi, nie przywiązując tak dużej wagi do wyniku. Kiedy wchodzisz w interakcję z większą liczbą kobiet, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że są po prostu ludźmi, wadliwymi, dziwacznymi i ludzkimi, takimi jak ty. To uświadomienie burzy piedestał, na który je postawiłeś i pozwala ci podejść do nich ze spokojną, ugruntowaną pewnością siebie. I pamiętaj o tym, nie bierzesz udziału w przesłuchaniu, aby zdobyć jej aprobatę. Ona nie jest jakimś rzadkim trofeum do wygrania. Jest kolejnym człowiekiem, który może wybrać, czy jest z tobą kompatybilny, czy nie. I to jest droga dwukierunkowa. Kiedy przyjmiesz takie nastawienie, strach przed jej utratą zanika, ponieważ wiesz, że zawsze jest ktoś inny. I w tym, mój przyjacielu, tkwi twoja prawdziwa siła. Błąd numer 2. Pomyłka w pytaniu o wiek. Wyobraź sobie. Rozmawiasz świetnie z młodszą kobietą. Wszystko idzie gładko, a ona porzuca pytanie: ile masz lat? Wielu starszych mężczyzn zaczyna panikować w tym momencie. Większość facetów reaguje albo nerwowo wykrzykując swój wiek, albo niezręcznie próbując zmienić temat. Mowa ich ciała się zmienia, ton staje się niespokojny, a nagle pewny siebie mężczyzna, którym była zaintrygowana, wydaje się kurczyć na jej oczach. Oto problem. Kiedy zachowujesz się niepewnie z powodu swojego wieku, wysyłasz jej jasny sygnał, że widzisz to jako problem. I wiesz co? Jeśli ty uważasz, że to problem, ona też tak pomyśli. Ten strach przed pytaniem o wiek wynika z braku pewności siebie co do własnej wartości. Społeczeństwo często sprawia, że starsi mężczyźni uważają, że randkowanie z młodszymi kobietami jest niewłaściwe lub tabu, a ta presja może prowadzić do wstydu lub wątpliwości co do siebie. Ale oto prawda.
Twój wiek nie jest problemem. Problem leży w tym, jak to ujmiesz. Jeśli podejdziesz do tego z wahaniem lub niepewnością, zapraszasz ją, by spojrzała na to przez ten sam negatywny pryzmat. Następnym razem, gdy pojawi się to pytanie, przyznaj się do niego. Pewność siebie jest tutaj kluczowa i są dwa sposoby, by sobie z tym poradzić: żartobliwie lub bezpośrednio. Żartobliwe podejście może rozładować napięcie, a nawet zbudować atrakcyjność. Na przykład możesz powiedzieć coś w rodzaju: jestem dla ciebie za stary. Nigdy nie pracowalibyśmy z chytrym uśmiechem. Albo udawaj, że liczysz na palcach i powiedz: mam 700 miesięcy. A ty? Jeśli humor nie wydaje ci się naturalny, zachowaj prostotę i bezpośredniość. Powiedz swój wiek spokojnym, pewnym siebie tonem. Mam 47 lat. Po czym zrób krótką pauzę i uśmiechnij się. Następnie swobodnie skieruj rozmowę z powrotem na coś interesującego. Kluczem jest pokazanie jej, że twój wiek nie jest problemem. Kiedy ty będziesz czuć się komfortowo z tym, kim jesteś, ona też będzie się z tym czuć komfortowo. Pewność siebie przedstawia twój wiek jako zaletę, a nie ograniczenie. Pamiętaj, że sposób, w jaki radzisz sobie z pytaniem o wiek, wyznacza ton, w jaki ona cię postrzega. Więc następnym razem nie unikaj tego. Przyznaj się do tego i idź naprzód, jak pewny siebie, stąpający po ziemi mężczyzna. Błąd numer 3. Kierowanie się pieniędzmi. Zbyt wielu starszych mężczyzn uważa, że ich sukces finansowy jest ich ostateczną bronią, jeśli chodzi o przyciąganie młodszych kobiet. Myślą, że jeśli pokażę jej, ile mam, będzie pod wrażeniem i ją zdobędę, więc kierują się swoimi portfelami. Może to przybierać różne formy. Chwalenie się wysokopłatną pracą, luksusowymi samochodami, luksusowymi wakacjami lub drogimi restauracjami, które odwiedzają. Niektórzy idą nawet o krok dalej. Kupowanie prezentów, płacenie rachunków lub wysyłanie pieniędzy kobietom, których ledwo znają. I chociaż to może początkowo przyciągnąć jej uwagę, to nie jest to rodzaj uwagi, której naprawdę chcesz. Oto rzeczywistość. Kiedy kierujesz się pieniędzmi, sprowadzasz się do niczego więcej niż chodzącego bankomatu. Tak, pieniądze są atrakcyjne, ponieważ sygnalizują stabilność i sukces. Ale jeśli to jedyna rzecz, którą wnosisz do gry, przyciągniesz tylko kobiety, które są zainteresowane jej wykorzystaniem. Te kobiety nie szukają więzi ani szacunku, szukają tego, co możesz im dać. Jeśli chcesz uniknąć tej pułapki, przestań skupiać się na pieniądzach.
Pozwól, aby twój sukces finansowy z czasem naturalnie ukazywał się jako część większego obrazu tego, kim jesteś. Przenieś nacisk na swoją osobowość, swoje wartości i wyjątkową perspektywę, którą wnosisz do gry. Kobiety warte twojego czasu nie szukają kogoś, kto im coś kupi. Szukają kogoś, z kim mogą nawiązać kontakt. Kiedy prezentujesz się jako wszechstronny, pewny siebie mężczyzna, który odniósł sukces, nie tylko przyciągniesz lepsze kobiety, ale także stworzysz podwaliny pod związek oparty na wzajemnym szacunku, a nie transakcjach. Pieniądze to narzędzie, a nie kula u nogi. Przestań kierować się nimi i zacznij kierować się swoim charakterem. To właśnie sprawia, że się wyróżniasz. Błąd numer 4. Pozycjonowanie się jako mentor. Wielu starszych mężczyzn wpada w pułapkę pozycjonowania się jako przewodnik lub mentor dla młodszych kobiet. Myślą, że jeśli pokażę jej, ile mogę ją nauczyć, w końcu zobaczy, jak cenny jestem. Więc skupiają się na pomaganiu jej w karierze, udzielaniu porad życiowych lub oferowaniu wskazówek, jednocześnie ukrywając swoje prawdziwe, romantyczne intencje. Na początku może się to wydawać nieszkodliwym podejściem. Okazujesz wartość, tak? Ale tu jest problem. Kiedy przyjmujesz rolę mentora, pozbawiasz się wszelkiego poczucia romantycznego lub seksualnego napięcia. Stajesz się kimś, kogo ona szanuje lub podziwia, ale nie kimś, kogo postrzega jako potencjalnego partnera. Co gorsza, kiedy w końcu robisz swój ruch, często wydaje się to niezręczne i wymuszone. Ona się tego nie spodziewała i zamiast czuć się zaszczycona, ona czuje się nieswojo. Dlaczego? Ponieważ spędziłeś cały ten czas pozycjonując się jako nauczyciel, a nie kochanek. Jeśli chcesz, aby młodsza kobieta postrzegała cię jako coś więcej niż tylko przyjaciela lub mentora, musisz od początku stworzyć zalotną, zabawną atmosferę. Nie czekaj tygodniami lub miesiącami, aby ujawnić swoje intencje. Wtedy jest już za późno. Zamiast tego wprowadź żartobliwe przekomarzanie, lekkie komplementy i chwilę połączenia na wczesnym etapie. To nadaje ton dynamice, która jest zarówno angażująca, jak i romantyczna. I pamiętaj, kobiety potrafią wyczuć autentyczność. Nie udawaj mentora, jeśli nie tego chcesz. Bądź szczery ze swoją energią i pozwól jej zobaczyć pewną siebie, charyzmatyczną stronę ciebie. Kluczem jest równowaga. Pokaż jej, że jesteś mądry i doświadczony, ale nie pozwól, aby to przyćmiło fakt, że jesteś również kimś, kto wie, jak się bawić i tworzyć chemię.
Kiedy przestaniesz chować się za rolą mentora, odkryjesz, że prawdziwe przyciąganie przychodzi o wiele bardziej naturalnie i nie skończysz w przerażającej strefie przyjaciół. Błąd numer 5. Zbytnie starać się wyglądać młodo. Jednym z najczęstszych błędów popełnianych przez starszych mężczyzn jest zbytnie staranie się wyglądać młodziej. Niezależnie od tego, czy chodzi o ubieranie się w style, które do nich nie pasują, używanie slangu, który wydaje się wymuszony, czy podążanie za trendami, które wyraźnie nie pasują do ich osobowości, wynik jest zawsze taki sam. Wydaje się to nienaturalne. Młodsze kobiety nie uważają tego wysiłku za atrakcyjny. W rzeczywistości często ma to odwrotny skutek. Zamiast postrzegać cię jako pewną siebie i pewną siebie osobę, widzą kogoś, kto jest niepewny swojego wieku i desperacko próbuje wpasować się w schemat, który do niego nie należy. To powoduje natychmiastowe odłączenie. Oto prawda. Próba wyglądania lub zachowywania się młodziej nie czyni cię bardziej atrakcyjnym. To, co czyni cię atrakcyjnym, to akceptowanie swojego wieku z pewnością siebie. Zadbany, stylowy mężczyzna, który wie, jak się zachowywać, zawsze będzie się bardziej wyróżniał niż ktoś, kto udaje kogoś, kim nie jest. Zainwestuj w garderobę, która odzwierciedla twoją dojrzałość, a jednocześnie pozostaje bystra i nowoczesna. Skup się na swoim zdrowiu i kondycji. Nie po to, aby wyglądać młodziej, ale aby czuć się najlepiej w każdym wieku. A jeśli chodzi o rozmowę, nie zmuszaj się do najnowszego slangu lub trendów kulturowych. Mów autentycznie i mądrze. To odróżnia cię od młodszych facetów. Pamiętaj, że młodsze kobiety są przyciągane do starszych mężczyzn ze względu na ich doświadczenie życiowe, pewność siebie i stabilność. Kiedy starasz się wyglądać młodo, podważasz cechy, które sprawiają, że jesteś atrakcyjna. Więc przestań próbować konkurować z młodszym tłumem. To przegrana gra. Zamiast tego skup się na tym, kim jesteś i pozwól, aby twoja pewność siebie i obecność mówiły same za siebie. To naprawdę sprawi, że będziesz nieodparta. Błąd numer 6. Przeładowanie rozmowy swoimi osiągnięciami.
Starsi mężczyźni często popełniają błąd, zamieniając rozmowy w monologi o swoich osiągnięciach. Myślą, że wymienianie swoich sukcesów zawodowych, wykształcenia lub przeszłych osiągnięć zrobi wrażenie na młodszej kobiecie i sprawi, że będzie ona postrzegać je jako coś wartościowego. Chociaż nie ma nic złego w byciu dumnym ze swoich osiągnięć, przeładowanie rozmowy takimi szczegółami może przynieść odwrotny skutek. Oto dlaczego. Kiedy dominujesz w rozmowie tym, co zrobiłeś, odwracasz uwagę od niej. Zamiast tworzyć połączenie, wychodzisz na osobę skupioną na sobie lub, co gorsza, jakbyś za bardzo starał się potwierdzić swoją wartość. Młodsze kobiety nie szukają CV. Szukają kogoś, kto naprawdę słucha, łączy się i angażuje się z nimi. Atrakcyjność buduje się poprzez dzielenie się doświadczeniami, zrozumieniem i emocjonalną więzią, a nie przez wymienianie swoich osiągnięć. Rozwiązanie. Trzymaj swoje osiągnięcia w tylnej kieszeni. Pozwól im pojawić się naturalnie w toku rozmowy. Albo jeszcze lepiej, pozwól jej odkryć je z czasem. Zamiast tego skup się na byciu obecnym, zadawaniu znaczących pytań i okazywaniu szczerego zainteresowania jej myślami i uczuciami. Pewny siebie mężczyzna nie musi ciągle udowadniać swojej wartości. Jego zachowanie mówi samo za siebie. Przenosząc uwagę na nią i tworząc zrównoważoną rozmowę, zbudujesz więź, która będzie autentyczna i bezwysiłkowa. Błąd numer 7. Zaniedbywanie swojej fizycznej obecności. Jednym z największych błędów popełnianych przez starszych mężczyzn jest zaniedbywanie swojego wyglądu fizycznego i obecności. Z czasem łatwo wpaść w pułapkę myślenia, że twoje osiągnięcia, osobowość lub doświadczenie wystarczą, aby cię unieść. Ale oto prawda. Atrakcyjność dotyczy zarówno tego, jak się prezentujesz, jak i tego, kim jesteś. Nie musisz wyglądać jak modelka fitness, ale odpuszczanie sobie fizycznie wysyła jasny komunikat. Nie wkładasz wysiłku, a to może być bardzo zniechęcające. Zaniedbujesz swój wygląd? Niedbały ubiór lub brak zdrowego stylu życia może przyćmić najlepsze cechy twojej osobowości. Młodsze kobiety są przyciągane do starszych mężczyzn, ponieważ emanują stabilnością i siłą. Ale gdy twój wygląd nie pasuje do tej energii, tworzy to rozdźwięk. Nie chodzi o to, aby wyglądać młodo. Chodzi o to, aby wyglądać jak najlepsza wersja siebie.
Aby to naprawić, zacznij od podstaw. Zadbaj o swój wygląd. Przycięty zarost, czyste paznokcie i nowoczesna fryzura mają duże znaczenie. Uzupełnij swoją garderobę o coś klasycznego i dopasowanego, skupiając się na ponadczasowych stylach, a nie trendach. I co najważniejsze, stawiaj na pierwszym miejscu swoje zdrowie. Regularne ćwiczenia i zrównoważona dieta nie tylko poprawiają twój wygląd, ale także zwiększają pewność siebie i energię. Obecność fizyczna jest przedłużeniem tego, kim jesteś. Kiedy dbasz o siebie, pokazujesz szacunek do siebie, a ten szacunek jest zaraźliwy. Mężczyzna, który inwestuje w siebie, jest mężczyzną, w którego warto inwestować. Masz więc 7 błędów, które starsi mężczyźni często popełniają w relacjach z młodszymi kobietami. Podsumujmy szybko. Ubóstwianie jej, psucie pytania o wiek, przesadne zwracanie uwagi na pieniądze, pozycjonowanie się jako mentor, zbytnie staranie się wyglądać młodo, przeciążanie rozmowy swoimi osiągnięciami i zaniedbywanie swojej fizycznej obecności. Podstawą wszystkich tych błędów jest jeden wspólny temat. Niepełne akceptowanie tego, kim jesteś. Młodsze kobiety nie szukają kogoś idealnego. Przyciąga je ktoś pewny siebie, świadomy siebie i autentyczny. Kiedy pozbędziesz się niepewności, przestań próbować udowadniać siebie i skup się na tym, by stać się najlepszą wersją siebie. Wszystko się zmienia. W Stoic Golden Rule wierzymy w pomaganie mężczyznom nie tylko w nawiązywaniu właściwych relacji, ale także w życiu z celem i siłą. Naprawienie tych błędów nie dotyczy tylko randek. Chodzi o zmianę sposobu myślenia i zbudowanie życia, na jakie zasługujesz. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, zastanów się, gdzie możesz się poprawić i zacznij wprowadzać te zmiany już dziś. Stawanie się lepszym to nie tylko cel, to podróż. Mamy nadzieję, że podobał Ci się ten film. Podziel się swoimi przemyśleniami w sekcji komentarzy. Jeśli nie wiesz, co skomentować, po prostu wpisz z 100. Ponadto, jeśli jesteś nowy i jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i kliknięciu ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych przydatnych, pouczających filmów dziennie. Dziękujemy za obejrzenie.